Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Witam Państwa we wtorkowym programie Problemy Katolickie. Programie, którego tytuł został wymyślony dla rozmów, naszych rozmów, rozmów moich z Dariuszem Pawlakiem, Dariusza Pawlaka ze mną. No i niestety te rozmowy nie będą kontynuowane. Darek Pawlak nie żyje. Natomiast pozostały problemy katolickie. Zacząłem się zastanawiać, czy mogę kogoś zaprosić w zastępstwie, w miejsce dla pana Pawlaka. No i okazało się, że nie bardzo, że nie zdawałem sobie sprawy, póki żył, że jest on jedyny w swoim rodzaju, bo być może tej klasy teologa znalazłoby się pomiędzy kapłanami, ale w dzisiejszych czasach kapłani nie są wolni, prawda? Kapłan mający taką wiedzę i takie rozumienie, taką głębię teologiczną jak Dariusz Pawlak, nie mógłby się wypowiedzieć i nie chciałby się wypowiedzieć, bo od razu zrobiliby mu krzywdę, prawda, w kościele. Natomiast drugiego takiego świeckiego nie znam i nigdy o nim nie słyszałem. Są różni ludzie, którzy występują na YouTube podejmując takie problemy. No ale to oni prowadzą swoje kanały, zresztą nie znam ich, prawda, nie wiem, jaka jest ta ich głębia, nie śledziłem tego, ale myślę, że nie ma takiego człowieka drugiego w Polsce i to jest ta moja bolesne stwierdzenie po śmierci Darka Pawlaka. No skończył on normalne studia teologiczne, normalne to znaczy dzienne, później długo jeszcze przygotowywał się do doktoratu, miał być asystentem na jednej uczelni, na drugiej, znaczy ATK KUL. No tak się nie stało z przyczyn rodzinnych, prawda, żona, troje dzieci. Natomiast, no i kwestia jego drogi, że miał wykształcenie modernistyczne, ale w związku z tym, że przez lata siedział dalej w teologii, zgłębiał doktorów Kościoła, przede wszystkim świętego Tomasza z Akwinu, ta jego teologia się przekształciła we właściwą do końca teologię, no ale studia dały mu pewne ważne, formalne, metodologiczne też podstawy, wiedzę z pewnych różnych dziedzin teologicznych. No i teraz tak. Ostatnio te kontakty z Darkiem Pawlakiem były bardzo ograniczone, bo myśmy ostatni raz widzieli się gdzieś tam w kwietniu, nagrywaliśmy w kwietniu programy. Później mieliśmy nagrywać w Nałęczowie, nie udało się, on miał różne problemy i zdrowotne, i rodzinne. Udało się dopiero w sierpniu, gdy byliśmy z żoną pod Płockiem, przyjechał na pół dnia, nagraliśmy kilka programów.
Niedużo, chyba 3. No i później spotkaliśmy się w dniu jego śmierci, gdzie nagraliśmy 2 programy, prawda? I stąd namnożyło się pytań czy problemów różnych, które powinny być poruszone w naszym wspólnym programie, no ale wspólnego programu nie będzie, więc będę próbował sam rozwiązać te problemy. Znaczy, Darek Pawlak miał taką zaletę, miał był takiego formatu, że w zasadzie przychodził do mnie i to wyglądało w ten sposób, że albo szliśmy, włączałem kamerę i zadawałem mu pytanie, którego wcześniej on nie znał i on odpowiadał po prostu w marszu z całą głębią. Albo wcześniej piliśmy kawę w kuchni i omawialiśmy pewne problemy, żeby później już wystąpić z nimi w programie. I myśmy omówili w kuchni wiele tematów, które nie zdążyliśmy nagrać. Natomiast są tematy, których nie omówiliśmy. I teraz mój problem polega na tym, że ja jestem z wykształcenia filozofem, no ale w teologii też siedzę głęboko w tym sensie, że długie lata studiowałem doktorów Kościoła, ojców Kościoła. No i jeżeli mam problem teologiczny, no to albo go sam rozwiązuję, jak dochodzę do wniosku, że nie jestem w stanie, no to odwołuję się do doktorów Kościoła, do ojców Kościoła, do jakichś wybitnych, tradycyjnych teologów. I tak będę tu postępował, że jeżeli się pojawi problem, no to albo go sam pytanie, sam na nie odpowiem, albo będę się przed programem wgryzał, prawda, w różne teksty. No i przyszedł taki mail już dosyć dawno, ale nie było kiedy na to zareagować. Mail jest następującej treści. Mam pytanie do arcybiskupa Lengi. Jestem po rozwodzie, jestem w drugim związku. Razem z obecną żoną postanowiliśmy żyć w celibacie, spowiadamy się i uczestniczymy we mszy świętej. Czy możemy przystępować do Komunii Świętej? No i to jest pytanie do arcybiskupa Lengi i to pytanie mu przekażę i odpowie albo nie na swoim kanale YouTube arcybiskup Jan Paweł Lenga. Taka jest chyba nazwa tego kanału. Natomiast kiedy odpowie i czy odpowie, tego nie wiem, więc spróbuję też, znaczy nie spróbuję, <laughs> tylko odpowiem w tym programie, bo odpowiedź wydaje się być jasna i oczywista. Znaczy tak, to jest żadna informacja, jestem po rozwodzie, jestem w drugim związku. Bo no ważne są tutaj okoliczności różnorakie. I Są dwie płaszczyzny, na których można rozwiązywać ten problem. Pierwsza, najprostsza, to jest płaszczyzna spowiedzi, prawda? Czyli idzie pan do spowiedzi, wyszukując no, jakiegoś rzetelnego spowiednika, który słucha, bo czasami <laughs> są tacy spowiednicy, że można odnieść wrażenie, że oni nie słuchają, tylko no, słyszą pierwsze, że ktoś chce się spowiadać, drugie, że żałuje i go rozgrzeszają. No i teraz idzie pan do spowiedzi i opowiada dokładnie całą sytuację, wszystko. Całą historię swojego pierwszego małżeństwa, drugiego małżeństwa, to, że żyjecie w celibacie i tak dalej. No i mówi pan, że no nie wiem, pytanie, czy ksiądz mi udzieli rozgrzeszenia teraz. No i jeżeli ksiądz udzieli rozgrzeszenia, no to może pan przystępować do Komunii Świętej. To pamiętajmy, co zwiążecie, będzie związane, co rozwiążecie, będzie rozwiązane. Kapłan tutaj ma pełnię władzy. I tutaj problem się zamyka. Natomiast druga kwestia. Coś takiego pojawiło się, taki problem pojawił się dopiero po Soborze Watykańskim II i uzewnętrznił się on w życiu słynnego publicysty katolickiego Messoriego, który zawarł związek małżeński jako student, no taki niedojrzały, nie, związek małżeński taki no, pod presją chwili. No i ta dziewczyna, z którą wziął ślub, gdzieś zniknęła. <clears throat> Nie znam do końca tej historii. W każdym razie on ożenił się po raz drugi, z tym, że to nie był oczywiście ślub kościelny, bo miał ślub kościelny z tamtą pierwszą. No i z żoną żyli przez x lat, wiele, wiele lat w celibacie. No i przystępowali do Komunii Świętej. Zapewne, nie zapewne na 100%, za zgodą, pozwoleniem spowiednika, czyli spowiednik ich rozgrzesza. I później ta <clears throat> pierwsza żona, jakoś znaleźli o niej informację, ona umarła i no i już mogli brać normalny ślub katolicki i I ten. Znaczy, tu jeszcze jest jedna sprawa, o której nie wspomniałem, bo trzecia ścieżka, może zacznę od tej trzeciej ścieżki, że no, trzeba zapytać prawników, specjalistów od prawa kanonicznego, czy nie ma tutaj czynników wskazujących na to, że to małżeństwo pierwsze było nieważne. No, czyli wszczyna się proces o stwierdzenie nieważności małżeństwa. No i teraz znowu, co sąd kościelny postanowi, to będzie wiążące, prawda? Co rozwiążecie, to rozwiążecie, co będzie związane, to będzie związane. Tej procedury nie wolno zaniedbywać, bo jeżeli są podstawy i sąd stwierdzi, że małżeństwa nie było, no to jest normalny ślub kościelny. Prawda? No i teraz ta trzecia ścieżka z tym Mesorim. No i pośrednio żona Messoriego, znaczy ktoś mi zaproponował inaczej, ktoś mi zaproponował, żebym wydał książkę żony Messoriego na temat tej historii, jako świadectwo, jak katolik może rozwiązywać pewne problemy. I ja się nie zgodziłem. Dlaczego się nie zgodziłem? Mój syn napisał świetną książkę o rodzinie, tam odsyłam. I ta książka pokazuje, jakie były dokumenty Kościoła przed soborem, jakie były dokumenty Kościoła po soborze i jak te kwestie małżeństwa i rodziny zaczęły być powolutku, powolutku rozmywane. Bo ja od razu wymyśliłem taki problem. No, mieszkam z żoną na pierwszym piętrze, naprzeciwko załóżmy, że mieszka sąsiadka, już nieważne, panna, wdowa, rozwódka. No i żona wychodzi z domu po zakupy, wraca, mnie nie ma. Dzień, drugi, mnie nie ma. Na trzeci dzień wychodzę od sąsiadki. I żona mówi, no co się dzieje? A ja mówię, no wiesz, pokochałem sąsiadkę, będę z nią mieszkał, ale złożyliśmy z nią ślubowanie, że będziemy żyli w celibacie, więc kochana żono, spotkamy się w trakcie najbliższej niedzielnej mszy świętej, przy Komunii Świętej. Ja przyjdę ze swoją partnerką, a ty przyjdziesz sama i spotkamy się we trójkę przy Komunii Świętej. Prawidłowo? Oczywiście, że nieprawidłowo. Znaczy, ślubowanie małżeńskie to nie jest ślubowanie tylko, że życia seksualnego, prawda? Że będę tylko z tobą współżył. To jest zawarcie małżeństwa. Małżeństwo razem mieszka, wspiera się w chorobie, w biedzie, opiekuje się sobą i tak dalej. Mąż dba o żonę i wyprowadzenie się od własnej żony, przeprowadzenie się do sąsiadki i stwierdzenie, że wszystko jest w porządku, bo żyje w celibacie, to śmiech na sali, pusty śmiech na sali, prawda? No i teraz z tego by wynikało, że no jeżeli raz zawarliśmy ślub kościelny, to go mamy, dopóki go mamy, dopóki żaden sąd go nie unieważnił, nie, znaczy nie stwierdził nieważności, bo nie może go unieważnić, tylko może stwierdzić nieważność i nie możemy przystępować do Komunii Świętej, jeżeli mieszkamy z inną kobietą. Natomiast wracam do tego pierwszego problemu spowiednika. To już jest problem konkretny, moralny i takie problemy rozwiązuje spowiednik i prawdopodobnie spowiednik weźmie pod uwagę wszystkie okoliczności, no i albo udzieli rozgrzeszenia, albo nie. Znaczy zachowanie typu, że szukamy spowiednika, który udzieli rozgrzeszenia, to no zawsze się znajdzie w końcu w tym dziwnym, modernistycznym kościele znajdzie się takiego spowiednika. Dlatego powiedziałem o porządnym spowiedniku. Natomiast, no i teraz co on zrobi, no to jest jego decyzja, jak udzieli rozgrzeszenia, rozgrzeszenie będzie. Jeżeli my niczego nie zataimy. I kojarzy mi się jeden przypadek, to jest to posoborowa praktyka. Ja pamiętam, to mi opowiadał ksiądz, który razem ze mną studiował filozofię w Akademii Teologii Katolickiej, studia dzienne. No i on opowiedział taką historię, że jak był jeszcze wikarym w jakiejś tam wiejskiej parafii, to człowiek się rozwiódł z żoną, zamieszkał z inną kobietą, no i oczywiście nie dostał rozgrzeszenia i oczywiście nie przystępował do Komunii Świętej. No ale pewnego dnia pojechał gdzieś na motocyklu, na motorze, miał wypadek i w wyniku tego wypadku stracił możliwości prowadzenia życia seksualnego i zgłosił się do tego księdza, że no jak nie ma takich możliwości, no to tak jakby, no to żyje w celibacie, jak żyje w celibacie, to prosi o rozgrzeszenie.
i możliwość przystępowania do Komunii Świętej. No i ten ksiądz podjął taką decyzję, że udzielił mu rozgrzeszenia warunkowego, to znaczy powiedział mu tak, że udzielam ci rozgrzeszenia, ale musisz do komunii przystępować daleko od domu, tam gdzie cię nikt nie zna. Bo jeżeli przystąpisz tutaj gdzieś, to, no bo nie, on się nie chwalił sąsiadom, że wypadek go tak okaleczy. Jeżeli przystąpisz do komunii gdzieś tutaj, no to może być zgorszenie, może być podejrzenie o to, że albo ty dokonujesz profanacji, albo księdza przekupiłeś, także, że gdzie indziej. Wywołuje to we mnie mieszane uczucia, no ale mówię, pamiętajmy o tym, że władza kapłanów w konfesjonale jest nieograniczona. To kapłan odpowiada w swoim sumieniu przed Chrystusem za rozgrzeszenie. Pamiętajmy, że kapłan mówi: ja ciebie rozgrzeszam, bo to mówi Chrystus, a nie kapłan. Dziękuję bardzo.